Jeżeli chcesz się odblokować i ruszyć, żeby zaczęło się dziać, żeby zaczęły się pojawiać te fajne, pozytywne zmiany w twoim życiu, to musisz. Musisz. Teraz dużo ludzi się spina, gdy mówię to słowo musisz. Niektórzy ludzie, nie, nie, nie podoba im się to. Mówią, Gracjan, ale przecież nic nie musisz, nic nie musisz, nie lubię, jak mówisz musisz. Jeżeli oglądasz te filmy, jeżeli oglądasz mnie jakiś czas dłuższy, to wiesz, że pięćdziesiąt kroków wstecz, ja już mam to założenie i to jest oczywiste, że nic nie musisz. To jest pięćdziesiąt kroków wstecz. Zgadzam się z tym założeniem i to jest założenie, z którym się zgadzam i żyję zgodnie z tym założeniem, że wiadomo, że nic nie musisz. Idziemy pięćdziesiąt kroków do przodu i ja ci mówię musisz. Z tego powodu, że są pewne prawa fizyki, pewne prawa natury. I jeżeli chcesz coś, to musisz coś. Oczywiście, że nic nie musisz, ale jeżeli chcesz coś, to musisz coś. Jeżeli chcesz auto, to musisz coś zrobić. Jeżeli chcesz dom, to musisz coś. Jeżeli chcesz pieniądze, to musisz coś. Prawa fizyki. W takim sensie mówię musisz. Jeżeli chcesz tą rzecz, to musisz. Nie możesz siedzieć i chcesz, żeby się podziały pewne rzeczy i masz pewne pragnienia i chcesz, żeby się stało coś i mówisz nic nie muszę i siedzisz w tym zdaniu nic nie muszę i czekasz, aż się zmaterializują te rzeczy, które chcesz. Nie doczekasz się. Musisz coś. Jeżeli chcesz coś, to musisz coś. Teraz. Jeżeli chcesz odblokować się i ruszyć do przodu, jeżeli chcesz wyjść z tej energii, w której utknąłeś i ruszyć, żeby podziały się te fajne, pozytywne rzeczy, to musisz mieć więcej. Po prostu. Chcę, żeby pewne rzeczy były bardzo, bardzo proste dla ciebie. Będzie to wszystko proste. Będziesz wiedział, jak się odblokować. To jest proste. Jeżeli chcesz się odblokować i ruszyć, żeby zaczęło się dziać, to musisz mieć więcej czego? Dokończ moje zdanie. Musisz mieć więcej? Jak myślisz? Czego musisz mieć więcej? Musisz mieć więcej energii. To jest jak fizyka. Pewnego ciężaru nie możesz unieść, pewnych emocji nie możesz unieść. Twoje ciało, twoja psychologia, twój mózg nie ma energii, żeby unieść pewnych rzeczy. Nie może wyprodukować tych odpowiednich pomysłów, nie ma tyle energii, żeby trafić. Jak masz więcej energii i specyficznie, jak masz więcej jakościowej energii, to twoje działania są takie gęste, celne. Działasz mniej, precyzyjnie i przynosi ci to więcej efektów. Potrzebujesz po prostu więcej energii. Teraz wyjaśnię w tym filmie, o co mi chodzi dokładnie, żebyś wiedział, jak mieć więcej energii i na czym polega ta energia. Ja rozdzielam energię na trzy kategorie. Pamiętaj, żebyś ruszył do przodu, po prostu potrzebujesz więcej energii. Trzy kategorie. Energia mentalna, energia psychiczna i energia fizyczna. Potrzebujesz po prostu więcej energii mentalnej, psychicznej i fizycznej. Proste, nie? Proste rzeczy. Po prostu potrzebujesz więcej. I powiem też o jakości, jak to wygląda z jakością. Wszystko będzie jasne i wszystko będzie proste. Pewna osoba, zrozum to, pewna osoba, która ma mało energii i ma niskiej jakości energię, wykona pewną rzecz i będą jakieś efekty. Uwaga! Inna osoba, która ma dużo więcej energii i dużo więcej jakościowej energii, zrobi dokładnie tą samą rzecz i przyniesie tysiąc razy większe efekty. Ta sama rzecz przyniesie tysiąc razy więcej efektów. Młodzi ludzie może się dziwią, gdy widzą coś takiego. Bardziej dorośli ludzie, ludzie, którzy żyli trochę czasu na tej ziemi, to rozumieją to, a młodzi ludzie się dziwią. Jest młody człowiek i patrzy się na kogoś i mówi, ta osoba zrobiła tą rzecz i wszyscy biją brawa, cieszą się, lubią tą osobę przez to, że to zrobiła. I później jak ja zrobię dokładnie to samo, dokładnie to samo, krok po kroku, dokładnie to samo robię, co ta osoba i nikt mi nie bije brawa, nikt się nie cieszy. Ludzie się krzywią jeszcze. Nie masz wystarczająco energii i nie masz wystarczająco jakościowej energii. I to jest proste, jak zyskać więcej energii, jak mieć więcej energii. Tylko że pamiętaj jedną rzecz. Jest bardzo ważne, żebyś to zrozumiał. Ty jesteś w pozycji, gdzie może jesteś zblokowany i życie nie idzie. Potrzebujesz więcej energii. Proste. Mentalnej, psychicznej, fizycznej. Ok. Żebyś miał więcej energii, musisz wydać energię. Musisz wydać energię. Żebyś miał więcej energii, to musisz wydać energię. I teraz pewni ludzie może powiedzą, wiesz co, ale ja jestem w sytuacji, gdzie ja nie mam energii do wydania. I co teraz? To jest zawsze kłamstwo. Bo zawsze masz jakąś ilość energii. Może, może masz bardzo mało. Może przesadzasz trochę i mówisz, nie mam w ogóle energii. Masz po prostu, może masz bardzo mało. Masz taki włosek energii. Ale masz. Jeżeli żyjesz, masz jakąś ilość energii. I jeżeli masz bardzo mało energii, to co robisz?
Witamy w tym świecie. Inwestycje. Na tym to polega. Pierwsza rzecz, którą robisz z tą energią, którą masz, to jest to, że ją cenisz. To jest twoje złoto. To cię zaprowadzi tam, gdzie chcesz. Ta energia, którą masz. To jest, to jest to złoto. To jest najcenniejsza rzecz w twoim życiu, ta energia, którą masz. Teraz chodzi o to, żebyś ją inwestował ostrożnie, taktycznie w rzeczy, które dodadzą ci jeszcze więcej energii. Jest dużo wiedzy, masz dostęp do ogromnej ilości informacji, jest internet, ludzie robią różne rzeczy, próbują różne rzeczy, widzą, co działa, przekazują, to działa, to nie działa, to działa, to nie działa. I możesz w miarę szybko dowiedzieć się, co cię doładuje energią, co sprawi, że będzie ci lepiej. Jest dużo informacji. Ja pomogę ci tym filmem i przekażę pewne rzeczy oczywiste i pewne rzeczy nie za bardzo oczywiste, które pomogą ci mieć więcej energii mentalnej, psychicznej i fizycznej. Z fizyczną energią to jest w miarę proste. To będą w miarę oczywiste rzeczy tutaj. Nie całkowicie, ale pewne rzeczy będą oczywiste. Wiadomo, że jak ruszasz się, ćwiczysz, ruszasz swoje ciało, to będziesz się czuł lepiej. Pewni ludzie często mówią, czuję niepokój często i czuję stres, jestem ciągle taki w myślach i taki zestresowany i męczę się z niepokojem ciągłym. Ruszasz się, robisz coś, ruszasz swoje ciało, dochodzisz do punktu, gdzie wychodzisz ze strefy komfortu i ciśniesz się, nakładasz trochę stresu na twoje ciało, żeby pobudzić. Robisz to? Jeżeli tego nie robisz, to z założenia, nawet jak wszystko jest fajnie w twoim życiu, z założenia będziesz czuł jakiś niepokój. To jest normalne, jeżeli się nie ruszasz i nie, nie ruszasz swojego ciała, nie aktywujesz swojego ciała, to, to jest normalne. To powinno być tak, że czujesz trochę więcej niepokoju, trochę więcej stresu. Człowiek jest stworzony do tego, żeby się ruszać. Musi się ruszać. Jeżeli chcesz być zdrowszy i się czuć lepiej, radzić sobie lepiej ze stresem, to musisz się ruszać. I dla niektórych ludzi to nie jest łatwe. Dlatego zawsze schodki, nie? Zaczynasz od czegoś. To są inwestycje. Spacer najpierw. Przyzwyczajaj się do spaceru. Coś innego później. Rower, rolki, nie wiem, kajaki, jakieś wspinanie się na ścianki, różnego rodzaju zabawy, ruch, bieganie. Teraz z fizyczną energią to jest tak, że jak wysilisz się i zmęczysz się, kondycja, nie? Pobiegasz, pociśniesz, podniesiesz jakieś ciężary, zrobisz pewne ćwiczenia, które polegają na tym, że musisz wydać więcej mocy, to jest super dobre, to zwiększa twoją energię. I jeżeli to robisz taktycznie, nie? Nie możesz przesadzać. Nie chodzi o to, żeby się po prostu męczyć. Chodzi o to, żebyś miał cel. Chcę zwiększyć, tym treningiem dzisiaj chcę zwiększyć swoją energię. Tak się nastawiasz. Nie nastawiasz się na, o, po prostu się wymęczę.
To zmęczenie będzie i musi być, żebyś miał rzeczywiście trochę więcej energii, ale musi być tak wykalkulowane. Pewną ilość czasu się zmęczysz. Dojdziesz do jakiegoś stopnia, nie, nie będziesz trenował cały dzień, żeby się wypalić, nie? To jest czysta siła i to jest dobre, żeby mieć więcej siły, żeby twój układ nerwowy mógł produkować więcej energii. Żebyś mógł unieść więcej fizycznych rzeczy w pewnym sensie, żeby było silniejsze twoje ciało. Ale jeżeli chcesz, żeby ta twoja energia, którą masz, była jakościowa, to już nie wystarczy czysta siła. Potrzebna jest, potrzebne są takie skomplikowane ruchy, trudne ruchy, ruchy związane z równowagą, ruchy, które nie wykonujesz często. Nie robisz cały czas to samo, dodajesz coś nowego, dodajesz coś nowego, dodajesz coś nowego. Jak dodajesz coś nowego i robisz ruchy, które są skomplikowane, to przychodzisz ty cały na trening. Nie idzie czysta siła i możesz się odmóżdżać, tak jakby słuchać muzyki i czysta siła i jedziemy. Jeżeli robisz skomplikowane rzeczy związane z równowagą, trudne ruchy, które trudno wykonać, próbujesz cały czas zrobić coś, co ci nie wychodzi i próbujesz i próbujesz, i jest też wysiłek fizyczny, to zwiększa inteligencję twojego ciała i to jest ta jakościowa energia. Pewne mięśnie, które trudno wyczuć. Jeżeli mówiłem to w jakimś filmie, powtórzę to jeszcze raz, bo to jest ważne tutaj. Jak staniesz na takiej piłce, takiej gumowej dużej piłce siłownianej, staniesz kolanami i będziesz próbował utrzymać równowagę, to owszem, skupiasz się na tym, żeby utrzymać tą równowagę i kontrolujesz parę rzeczy, ale dużo rzeczy się dzieje automatycznie w twoim ciele. Twoje ciało cały czas próbuje wejść w różne konfiguracje mięśni, te mięśnie się aktywują, te wchodzi w taką konfigurację, w taką, żeby znaleźć tą jedną optymalną, która sprawi, że będę utrzymywał równowagę, nie? Twoje ciało próbuje, uczy się, kombinuje, komunikują się różne rzeczy w twoim organizmie ze sobą, łączą się, współpracują pewne rzeczy, które zazwyczaj nie współpracowały, wchodzą w taką nową współpracę i próbuje to, i próbuje to, i próbuje to, i próbuje to. To zwiększa inteligencję twojego ciała, której nie kontrolujesz, bo to są rzeczy, które nie możesz skontrolować bezpośrednio, tak, wszystkie te procesy. Więc zwiększa się inteligencja twojego ciała i ulepsza się twoja koordynacja. Teraz, posłuchaj uważnie. Weź, weź tysiąc elementów. Twój organizm ma dużo więcej, ale weź po prostu tysiąc elementów, które są skoordynowane i komunikują się ze sobą regularnie i współpracują ze sobą regularnie, są skoordynowane. I weź tysiąc elementów, które nie są skoordynowane i nie współpracują często ze sobą Kto z tych dwóch grup będzie w stanie wykonać trudniejsze rzeczy i będzie w stanie wyprodukować więcej energii? Skoordynowana grupa potrafi zrobić więcej. Potrafi w twoim organizmie zrobić więcej. Teraz uwaga. Fizyczna, psychiczna i mentalna energia pomagają sobie nawzajem. Potrzebują siebie nawzajem. Nie możesz pracować nad jednej, jedną kategorią. Nie możesz pracować tylko nad mentalną energią albo tylko nad psychiczną energią. Potrzebują siebie. Teraz wyobraź sobie, że twoje ciało ma większą inteligencję, ma jakościową energię. I jakościowa energia polega na tym, że idziesz na trening i idziesz z całym sobą. W takim sensie, że robisz coś, co pobudza twoje emocje. Twój intelekt, może musisz skupić się wyjątkowo na pewnym ruchu. Emocje potrzebuje cierpliwości. Dużo skomplikowanych rzeczy się dzieje w twoim ciele, żebyś osiągnął tą jedną rzecz. Emocje. Zderzasz się z emocjami. Trochę intelekt musi popracować, musisz pewne rzeczy obliczyć, wykalkulować i twoje ciało robi pewne bardzo skomplikowane rzeczy, gdy robisz skomplikowane ruchy. I idziesz całym sobą. I to jest ta jakość. Tutaj zyskasz jakościową energię. Owszem, też musi być ten wysiłek, to, że pomęczysz się trochę, musi to być, żeby zwiększyć też taką czystą siłę, ale też jest dużo koordynacji, radzenia sobie z emocjami, to takie swędzenie wewnątrz, że a, nie masz cierpliwości, bo nie wychodzi. To, to jest jakość. Teraz osoba, która ma rozwiniętą tą inteligencję ciała, jest skoordynowana i komunikuje się często ze sobą, taki organizm jest, ma lepszą jakość. Jak myślisz, że taki organizm poradzi sobie z trudnymi emocjami? Jak myślisz? Wejdziesz w pewną sytuację, która jest kryzysowa, trudna, zderzysz się z jakimiś emo- emocjami, ktoś coś powie, znajdzie się w pewnej sytuacji. Na każdym kroku w życiu takie rzeczy będą. Zderza się z pewnymi trudnymi emocjami. Jak myślisz, że poradzi sobie skoordynowany organizm? Gdzie pewne emocje negatywne na przykład obniżą twoją energię, krew z mózgu wyjdzie i pójdzie w różne inne miejsca, pewne hormony się zaczynają wydzielać, tracisz energię, osłabia cię, osłabiają cię pewne negatywne emocje. Jak myślisz, że skoordynowany, inteligentny organizm poradzi sobie z tymi zmianami? Wyjdziesz szybciej z tych negatywnych emocji. Nadrobi, naprawi to szybciej, bo jest dużo różnych rzeczy w twoim organizmie, które potrafią komunikować się, współpracować. Wyjdziesz szybciej z negatywnych emocji, odczujesz je mniej, przez to, że twoje ciało ma więcej energii i więcej jakościowej energii. Psychiczna energia.
Jak mieć więcej psychicznej energii? Bo musisz wszystkie te trzy kategorie zaliczyć. I każdego dnia, nie? To jest trochę inwestycji. Ja tu zrobię jakieś nowe jedzenie. Wyobraź sobie, jak chcesz ugotować sobie jakieś nowe jedzenie, to znajdujesz nowe składniki, znajdujesz jakieś zdrowe rzeczy i musisz przygotować nowe danie. To, to zwiększa twoją energię na wielu płaszczyznach, bo przygotowujesz to jedzenie, to jest ryzyko, wydajesz energię na gotowanie czegoś, to nie wiesz, czy ci wyjdzie. I są emocje, i zderzasz się też z emocjami, musisz intelektualnie obliczyć, a jaki, jaki jest ten przepis i, i, i ile tego mam zjeść, i wyczytać, jakie są informacje, ile się czasu to gotuje, tak. Intelekt, emocje też, bo próbujesz coś zrobić i tak musisz mieć cierpliwość, plus dostarczasz sobie te rzeczy, które pomogą ci, które dodadzą ci więcej energii. Teraz z psychiczną energią tak samo działasz. Jeżeli chcesz mieć więcej psychicznej energii, to czysta siła, którą potrzebujesz też, to jest oswajanie sobie, oswajanie się z trudnymi emocjami. Po prostu powoli zwiększasz ilość tych negatywnych emocji. Wchodzisz w pewne sytuacje, które są trochę bardziej stresujące, trochę bardziej stresujące, trochę bardziej stresujące i narażasz się na trochę większy stres emocjonalny i przyzwyczajasz się powoli, nie? Zwiększa się twoja siła, taka czysta siła. Teraz, jeżeli chodzi o jakość twojej psychicznej energii, to jest to. Idziesz, wyznaczasz sobie cel, tak jak z tym treningiem. Mój cel tym treningiem jest to, żeby zwiększyć swoją energię i zwiększyć jakość energii. Tak samo tutaj, z psychiczną energią. Jeżeli chcesz jakość, nie czystą siłę tylko, to wyznaczasz sobie cel i mówisz, chcę zwiększyć ilość psychicznej energii i jakość psychicznej energii. Więc idziesz w coś pozytywnego. Idziesz i próbujesz osiągnąć jakieś fajne, pozytywne emocje, które wiesz, że idąc je osiągnąć, zderzysz się z pewnymi ciężkimi emocjami po drodze. Będziesz musiał podnieść parę ciężarków. Taka siłownia psychiczna. Przykład. Dzwonisz do tej osoby, do której już chciałeś zadzwonić jakiś czas. Brat, siostra, mama, tata, wujek, ciocia, ktoś tam z rodziny. Dzwonisz do tej osoby i wyznaczasz cel. Uwaga, to będzie jakość. Wyznaczasz cel. Chcę oczyścić atmosferę. Widzisz? Już, już się boisz, nie? Już się stresujesz. Chcę oczyścić atmosferę. Chcę powiedzieć parę rzeczy tej osobie. Może, że wybaczam jakąś rzecz, którą mi zrobiła, albo kocham tą osobę mimo wszystko, kocham cię mimo wszystko. I tak szczerze tak otworzyć się, oczyścić atmosferę i zrobić coś pięknego. Zrobić coś ładnego. Żeby osiągnąć, co osiągniesz?
Fajniejszą energię, bo jak oczyścisz, jak odegrasz fajną konwersację, gdzie się otworzysz i powiesz parę rzeczy, to du- dużo fajnych rzeczy się zmieni w twoim organizmie. Dostaniesz kopa energii. Ale w trakcie tej konwersacji podniesiesz parę ciężarków. Podniesiesz parę ciężarków. Tak jak będziesz dzwonił, to będziesz zestresowany. I to jest ta energia, którą wydajesz. To, to jest inwestycja, nie? Wydajesz tą energię, zestresujesz się trochę, będziesz się bał, narazić się, otworzyć się. Ta konwersacja może cię spina. Emocjonalnie odczuwasz rzeczy i podnosisz te ciężarki. I stawiasz się w sytuację, gdzie możesz podnieść te ciężarki, nie? Czyli wyznaczasz sobie coś do zrobienia, co jest trudne, stresuje cię trochę, podniesiesz parę ciężarków, ale nie złamiesz się, nie? Czasami ci nie wyjdzie. Tak jak treningi czasami ci nie wychodzą, nie? Ale starasz się zrobić to tak, tak jak starasz się zrobić ten trening, który będzie najlepszy, który rzeczywiście zwiększy twoją energię, tak samo tutaj starasz się zrobić to w taki sposób, żeby rzeczywiście oczyścić tą atmosferę. I w trakcie tej konwersacji wiesz, że będziesz musiał podnieść parę ciężarków, czyli ta osoba może powiedzieć coś, co sprawia zawsze, że robi się niekomfortowo i może zacznie się spinać i stara się nie wejść w te pułapki w tej konwersacji i nie sprawić, że pójdziemy w negatywną stronę w tej konwersacji i tak próbujesz, starasz się cały czas zrobić tak, żeby było fajnie, żeby oczyścić atmosferę i jednocześnie unosisz te emocje, nie? Podnosisz te ciężarki. To jest niesamowity trening i tutaj zwiększa się jakość twojej energii. Jakość. Przejdę dalej. Do mentalnej energii. Jak zwiększyć ilość mentalnej energii? Siłę mentalną. Jak mieć więcej mentalnej energii? Potrzebujesz ją. Pamiętaj, chcesz, żeby twoje życie ruszyło, chcesz, chcesz przyciągnąć te, te fajne rzeczy, zrealizować to, co chcesz zrealizować, to potrzebujesz więcej energii, nie? Mentalna energia. Mentalna energia, tak czysto, jeżeli chodzi o siłę, to jest przypominanie sobie rzeczy, czytanie różnych informacji, próbowanie sobie zapamiętać pewne informacje, zbieranie jak najwięcej informacji. Okej, to jest czysta siła, nie? Przypominasz sobie, skupiasz się dłużej na czymś, czytasz książkę, słuchasz jakieś skomplikowane filmy, gdzie ktoś mówi skomplikowane zdania, coś, co cię nie interesuje oczywiście, nie? Musi cię interesować, ale gdzie musi twój mózg trochę tak skupić się trochę dłużej i tak, nie tak szybko, że o, fajny cytat, o, fajne to, fajne to, tak dłużej uwaga, dłuższe skupienie, przypominanie sobie różnych rzeczy. To jest taka czysta siła, nie mentalna. Jeżeli chcesz jakość, jakość mentalnej energii, mieć większą jakość, która jest ważna, To potrzebujesz iść całym sobą. Nie tylko mentalnie, tylko całym sobą. Przenieść emocje i ciało. Wchodzisz w konwersację z ludźmi, którzy nie całkiem zgadzają się z tobą, którzy mają może inne poglądy. Owszem, nie idziesz specjalnie gadać z ludźmi, z którymi w ogóle się nie zgadzasz, ale regularnie jak znajdziesz okazję porozmawiać z jakąś inteligentną osobą, która ma inne podejście i widzisz, że to, co mówi, zgrzyta ci i tak, aha, nie zgadzasz się, to zwiększa się mentalna twoja energia, jeżeli wysłuchasz jego perspektywę, dlaczego tak myśli. I w trakcie w swojej głowie próbujesz tak połączyć, a dlaczego, a tak myśli, okej, czy to może być powiązane z tym, co ja myślę? I tak jak unoszą się dwie całkiem inne perspektywy, to wtedy twój mózg pracuje dużo bardziej i wchodzą też emocje w grę, bo się spinasz trochę i tutaj zwiększa się jakość twojej mentalnej energii.